Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, dobry wieczór. Trzecie nasze spotkanie, a zarazem już to ostatnie naszego Trójgłosu Wielkopostnego. Tego czasu, który ma spowodować, że Wielkanoc będzie w nas, że zmartwychwstanie dokona się w nas. I dzisiaj towarzyszy nam Bogdan Jański. Pierwsze dwa spotkania, może odnieśliście wrażenie, że jakieś takie nierekolekcyjne, bo o Panu Bogu to tam prawie w ogóle nie było. Może tylko ten epizod, że Bogdan Jański został ochrzczony w winnicy i że to wychowanie religijne otrzymał w swoim domu rodzinnym. Było na pierwszym spotkaniu o jego marzeniach, o jego pragnieniach, oczekiwaniach, realizowaniu także tych marzeń i oczekiwań. Drugie spotkanie to oczekiwania względem Bogdana, a i także jego praca dla innych. Myślę, że to jest ważne. Zrozumienie siebie, a także odkrycie, jak inni mnie postrzegają, pomaga nam w tym wymiarze takim międzyludzkim, w tym wymiarze naszym cielesnym, do tego, aby w pewnym momencie zauważyć także i Boga. I to właśnie to trzecie spotkanie dzisiaj nasze, to relacja ja i Pan Bóg. Czy Pan Bóg i ja. To także odkrywanie mojej więzi z Bogiem, odkrywanie, kim jest dla mnie Bóg. Jak to się działo w życiu Bogdana Jańskiego? Jednym z określeń, jakie jest mu udzielane, przypisywane, to jawny pokutnik emigracji. Dlaczego? Czy chodził po Paryżu we włosienicy, biczując się, leżąc krzyżem, jako właśnie gorliwy katolik? Nie chodzi o to. Bogdan Jański w swoim życiu przeżywa nawrócenie, głębokie nawrócenie. Wspominaliśmy już o czasach studenckich, o jego zachwycie kobietą, ale kiedy Bogdan wyjeżdża do Paryża, tam doświadcza upadku moralnego. Byśmy powiedzieli, jak syn marnotrawny leży w gnoju grzechu. Chodzi po paryskich domach publicznych, nie omija barów.
Zatraca zupełnie swoją wiarę. Z tego wychowania, które otrzymał w domu religijnym, moglibyśmy powiedzieć, nic nie zostało. Bogdan żyje swoimi pożądaniami, swoimi pragnieniami, ale w tym wszystkim nagle zaczyna też działać sam Bóg. Zresztą jak Bogdan Jański zauważa w swoim dzienniku, jego przemiana, jego nawrócenie nie miałyby miejsca, gdyby nie ingerencja też samego Boga, który działał także przez drugiego człowieka. Bogdan, przyjaźniąc się, spotykając się z Adamem Mickiewiczem, widział, że jest on osobą religijną, jest osobą pobożną, praktykującą swoją wiarę. I to go zastanawiało. W tym epizodzie swojego życia w Paryżu wstępuje do sekty Saint-Simonistów, do zgrupowania Saint-Simonistów jeszcze przed nawróceniem. Jeśli by szukać coś dobrego w tym czasie, to spisywanie dziennika. Bogdan miał z każdego dnia robić notatkę, co mu się udało, co się nie udało, jak przeżył dzień, aby z perspektywy też czasu dokonać pewnej oceny swojego życia, swojej przemiany, swojej pracy nad sobą. Ale przychodzi ten moment, gdzie odkrywa i pragnie uczestniczenia życia pełnią Boga, zbudowania na nowo więzi, relacji z Bogiem. Ten moment to czas jego spowiedzi, którą odbywa w 5 etapach, spowiedzi gruntownej z całego życia. A po spowiedzi przystępuje do Komunii Świętej. I piękne świadectwo jego, kiedy pisze, że to był najbardziej uroczysty dzień jego życia, dzień, który zapadnie mu w pamięci na zawsze. Dzień, kiedy mógł przyjąć ciało pańskie, mógł przystąpić do Komunii Świętej. Odkrył, że potrzebuje Boga w swoim życiu. Odkrył też, że Bóg go kocha.
To nie było nawrócenie, bo stoczył się na dno, już nie miał innego wyjścia, więc łapiemy się tej ostatniej deski, no to może Bóg pomoże. Nie, Bogdan Jański prawdziwie odkrył, podobnie zresztą jak Augustyn, ten święty pierwszych wieków, odkrył miłość Boga, odkrył, czym jest miłość Boga i jak ona dokonuje się w jego życiu. Czy to znaczy, że coś w jego życiu nagle uległo zupełnej zmianie i z tego grzesznika Bogdan stał się świętym, świątobliwym człowiekiem, który nie kalał się już grzechem? Jak widzimy w jego dzienniku, powrót do grzechu był często. Natomiast wiedział już, co robić. Wiedział, że ma nieustannie wracać do tej miłości, która pierwsza go pokochała. Zaproszenie dzisiaj, abyś zastanowił, zastanowiła się, kim dla ciebie jest Bóg, jakie Bóg zajmuje miejsce w twoim życiu. Abyś spróbował, spróbowała zobaczyć także siebie w perspektywie Boga, jak odpowiadasz na Jego wezwanie, czy widzisz Go jako miłość. Czy z Bogiem chcesz budować swój dzień, tak jak Bogdan Jański. Czy patrząc na Boga, Jego plan względem ciebie, chcesz zmieniać swoją rzeczywistość, właśnie wypełniać ten plan Boży. Życzę Wam tego, aby właśnie postać sługi Bożego Bogdana Jańskiego pomagała Wam w Waszej pracy nad sobą, w czynieniu pokuty za nasze grzechy, które przecież popełniamy, i dążeniu do doskonałości. Niech Chrystus zmartwychwstały będzie obecny w Waszym życiu. Niech zmartwychwstanie dokonuje się w Waszym życiu każdego dnia. Zmartwychwstanie, czyli powstawanie ze śmierci, z grzechu do nowego życia. Szczęść Boże, błogosławionej chrześcijańskiej Paschy.